Dzień dobry, witam. Tutaj Gruw W A. Mamy dziewiątego września, sierpnia, jest ósma rano, czyli dwanaście godzin do startu sezonu. Postanowiłem nagrać vloga, znalazłem chwilkę i powiem wam, jaki mam skład na teraz. Aczkolwiek wiadomo, że to jest dwanaście godzin, jeszcze dużo może się zmienić. Ale myślę, że to już będą jakieś tylko takie zmiany kosmetyczne, chyba że coś dzisiaj po prostu sobie gdzieś tam wybuchnie i przyjdą jakieś newsy, których nie będzie można zignorować. A jeżeli popatrzymy na teraz, to mój skład wygląda następująco. Ja bym go wam pokazał, może troszeczkę widać, ale chyba tak nie za, nie za specjalnie, więc powiem, kogo do tego swojego składu wstawiłem. W bramce będzie Pope i Pope mi się będzie rotował z Heatonem i to jest taka rotacja, kiedy każdy z nich będzie miał naprzemiennie spotkanie w domu. I niestety nie mogłem zagrać tego, co lubię, czyli jednym, jednym bramkarzem premium, bo ten milion, który gdzieś tam był, do, do, czyli sześć i cztery miliona, to, to ten milion to było za dużo w tym momencie dla mnie. Nie byłem w stanie złożyć yy, żadnej sensownej ekipy, przynajmniej dla mnie, więc musiałem yy, kupić dwóch, dwóch bramkarzy po, po cztery i pół i wybrałem takich po prostu, którzy rotują się między sobą yy, cały czas w tych, w tych spotkaniach domowych. I tyle, no i tak to, i tak to będzie wyglądało u mnie. Zobaczymy, czy ta taktyka się sprawdzi. Zobaczymy, czy ten Pope i Heaton to, to będą sensowne wybory. Przed pierwszą kolejką w sumie nie za dużo wiadomo. I tak, Trent, Trent jako ten obrońca premium za siedem zero i to jest dlatego, że on miał w sumie trzynaście asyst, czyli jedną asystę więcej i tak naprawdę miał tylko mniej punktów dlatego od Robertsona, bo nie grał w tych meczach, kiedy Liverpool łapał clean sheety i to chyba tylko z tego wynika. Poza tym miał dziesięć strzałów więcej, ma stałe fragmenty gry, więc u mnie to będzie Trent, nie Robertson, nie Van Dijk, tylko właśnie Trent. Myślę, że jeżeli tylko tam Gomez nie będzie go szczypał za bardzo w tym w podstawowym składzie, jeżeli Gomez będzie grał na środku, no to Trent na prawej stronie nie będzie miał zbyt, zbytniej konkurencji tak naprawdę.
I teraz hicior, yy, Gary Cahill na środku obrony za cztery i pół miliona z Crystal Palace i dla mnie to była taka akcja, że w sumie to lubię tego typa. Musiałem kupić obrońcę za cztery i pół miliona. Yy, nie chciałem Danka, chciałem kogoś, kto zagra pierwszy mecz u siebie i po prostu padło na Cahilla, bo tak naprawdę to miał, miał, miał to być Martin Kelly, no a że Kelly nie będzie grał, tylko będzie grał Cahill, no to postanowiłem, yy, że będzie to właśnie Cahill za cztery i pół. To może nie być sensowna decyzja tak naprawdę i, i jestem tego świadomy, ale <clears throat> cóż, no. Nie takie wariactwa wygrywały F P L-a, więc może ten Cahill nie będzie aż takim głupim wyborem. Zobaczymy. Trzecim obrońcą jest Holebas. I tutaj oczywiście ja liczę na asysty, liczę na clean sheety. Liczę, że w tych dwóch pierwszych meczach u siebie, czy to jest Brighton i Aston Villa, to te clean sheety się jednak pokażą. No i te asysty, to, że Holebas gra jednak dosyć, dosyć wysoko i że będzie można coś tam jeszcze na nim ugrać. Poza tym pięć milionów, no ja myślę, że to jest jednak promocyjna cena. No bo jakby mu dali pięć i pół, no to pewnie nikt by się tutaj za bardzo nie zdziwił, a, a pamiętajmy, że ten Watford za każdym razem ten początek sezonu ma taki w miarę udany. Yy, oni są na takiej, na takiej werwie i, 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 i sobie yy, potrafią dobrze grać nawet z najlepszymi, więc zobaczymy. Tych dwóch obrońców, których ja mam, to to są po cztery zero, to będzie Rico i Lundstram i pewnie oni się mi zmienią, a może się nie zmienią. Na razie jeszcze nie mam, nie mam na to pomysłu, jest jeszcze dwanaście godzin, więc może coś wykombinuję. I tak będzie wyglądała to moja obrona, czyli obrońca za siedem zero, obrońca za pięć zero, obrońca za cztery i pół i dwóch po cztery zero, którzy może przy jakimś farcie pojawią się na płycie boiska, a może się nie pojawią. Zobaczymy też tutaj, jak gdyby yy, spodziewam się, że w ciągu dwóch, trzech kolejek zaraz pokażą się jakieś naz-, nazwiska, które po prostu trzeba będzie wstawić do składu. Ja to, ja to wtedy zrobię. Yy, na razie nie będę obmyślał jakiejś takiej wielkiej strategii na tych ob-, ob-, obrońców po cztery zero, bo to chyba nie ma dla mnie dzisiaj większego sensu, bo to jest troszeczkę taka loteria, więc, więc tak to zostawię. W pomocy zacznę może od Dendonckera za cztery i pół, no co tutaj mówić, no podstawowy skład, cztery i pół miliona akurat na ławkę. Dla mnie jak będzie jakaś kontuzja, no to będzie mógł, mógł wchodzić na boisko, więc, więc to jest chyba najbezpieczniejszy wybór dzisiaj, jaki ja widzę. Yy, dodatkowo będzie Perez z Leicester.
I Perez czy Tielemans, ja wybrałem Pereza, ponieważ liczę na to, że on jednak będzie grał jako ten napastnik częściej, będzie częściej do, do, dostawał piłki w polu karnym i będzie mógł częściej kończyć sytuację strzałem na, na bramkę i dzięki temu będzie więcej bramek na jego koncie niż u Tielemansa. sześć i pół miliona, no to to jest w sumie spoko cena, więc dlatego też znalazł się w moim składzie. No cóż tam jest jeszcze Salah, no ale ja nie widzę składu bez Salaha. Mój dobry znajomek Marek uważa, że bez Salaha można zaczynać ten, ten sezon. Mi się wydaje, że nie można. Mi się wydaje, że na Norwich u siebie dzisiaj o dwudziestej pierwszej trzeba Salaha mieć. Trzeba go wystawić na kapitanie i po prostu spodziewać się dużych punktów, kurde, i tyle, no bo to nic tutaj innego, nic innego niż dwa trzy gole, niż dwadzieścia punktów od Salaha nie powinno nas, że będzie coś mniej niż piętnaście punktów, to będzie bardzo źle, tak? Ale nawet jeżeli będzie tak, no to i tak on będzie w takiej ilości składów na C, że nie powinno to dotknąć naszej drużyny aż tak, aż tak bardzo, po prostu yy, nie będzie w wyniku jakiegoś mega top bez tych punktów, ale też nie będzie strasznie słabego. Tak, tak mi się wydaje. Cóż, z dwójki Sterling, De Bruyne wybrałem Sterlinga jednak, ponieważ musiałem, nie mogłem zignorować tego jego pre-seasonu i to po prostu musiałem to, musiałem go, go wstawić do składów. No, nie było, nie było opcji dla mnie. No jeżeli taki gość jak Sterling robi bardzo fajny pre-season, no to tutaj trudno teraz, żeby, żeby go nie wstawić do składu. Myślę, że to jest gościu, który w końcu zdobędzie ponad dwadzieścia bramek w sezonie. I, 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 i tyle. Szczególnie, że tutaj w tym pierwszym meczu może sobie zagrać na szpicy. Zobaczymy, no ale zmieściłem go, zmieściłem go i, i jestem z tego zadowolony. Czwartym pomocnikiem, jakiego ja mam, to jest w podstawowym składzie, to jest Callum Robinson. I ja się na niego zdecydowałem, ponieważ te pięć i pół miliona dosyć dobrze mi się kojarzy. W sensie wstawiłem kiedyś na pierwszą kolejkę Michu, wstawiłem Mahreza, ostatnio wstawiłem Frasera i wszyscy oni byli z jakimś w ogóle shitowym posiadaniem, w ogóle nikt na nich nie, nie, nikogo oni nie interesowali, a jednak zażarło od pierwszej kolejki i ten Robinson ma Bardzo fajny pre-season, będzie grał w napadzie. Chcę z tego skorzystać, po prostu chcę to, chcę to wykorzystać i dlatego wstawiam go do składu. Tych, jeszcze był, był ten gościu z Aston Villa za pięć i pół miliona i pewnie jeszcze kilku, ale jednak ten przekonał mnie ten pre-season i, i, i to, że on jako pomocnik gra w ataku i to jest dla mnie naj, najważniejsze w tym wypadku. No i dobra, no i zostaje atak. W ataku będzie Jota i ja po prostu musiałem musiałem go wstawić, bo tak naprawdę no, to, co on robi ostatnio w Lidze Europy, ja wiem, że to są słabe drużyny i w ogóle wszystko, ale kurde, kto, kto z tych słabszych drużyn grał, grał z jakimiś topo, topowymi w pre-season i w ogóle zdobył nie, nie wiadomo jaką ilość punktów, znaczy bramek, czy tam asyst. Bo wydaje mi się, że oni wszyscy grali z jakimiś takimi, kurde, Oxfordami i innymi jakimiś takimi y, drużynami, które powinny dostać z zero do dwudziestu czterech, tak, tak jak wczoraj Bayern wygrał. Y, no cóż, Jota za sześć i pół. Warto zaryzykować, tak, tak naprawdę miałem, miałem Jimeneza przez jakiś czas, yy, ale, ale coś to... A, no i przez to, że wstawiłem Sterlinga, to nie mogłem sobie wstawić Jimeneza. I tak to po prostu wyszło, że Jimenez musiał odejść, a, a został Jota. Nawet to, że on ma... Nawet to, że oni grają w Lidze Europy, no okej, no było fajne przetarcie i teraz będzie spotkanie z Leicester na wyjeździe. Wydaje mi się, że ten Jota zrobi dobry wynik, tak samo jak Jimenez Doherty wrócił, więc to będzie bardzo, bardzo, bardzo mocna ekipa w tym sezonie. Może, może namieszać dosyć, dosyć sporo tam w czubie. Na razie tym Włochem, który przyszedł z Milanu, się nie będę przejmował, bo myślę, że on będzie grał w jakieś, jakieś ogony. Na pewno na początku sezonu, później się pomyśli. Drugi napastnik to będzie Callum Wilson. No po prostu muszę mieć kogoś z wisienek. Tak naprawdę mógłbym wstawić Frasera, te pół miliona tam jeszcze na, na kogoś przeznaczyć. Coś tam sobie, sobie pokombinować, ale uznałem, że ten Wilson będzie najlepszym wyborem i nie mam jakichś matematycznych wyliczeń, kurwa, nie korzystałem z Excela przy układaniu tego składu, żadnych narzędzi w ogóle, które to mają za mnie podjąć decyzję. Po prostu uznaję, że Callum Wilson po pre-seasonie, po tym co robił w końcówce poprzedniego sezonu, jest bardzo dobrym wyborem za osiem milionów, więc go wstawiam. Oni mają spoko kalendarz, więc myślę, że tutaj będzie dosyć w porządku sytuacja z nim. I cóż, i na samym końcu Teraz mnie nie widać. Na samym końcu będzie Harry Kane. Ani Auba, ani Wood, ani nie Jimenez, ani nie Lacazette, ani nie Firmino, ani nie Wesley, ani nie Rodriguez, ani nie Aguero. Tylko będzie Harry Kane. dziewięć spotkań u siebie, jaki, jaki ma Tottenham przed sobą, to są spotkania z tak słabymi zawo-, z tak słabymi drużynami, w sensie no, nie można mieć już, y, słabszych prze-, przeciwników w meczu, w meczach u siebie, niż będzie miał Tottenham. I oczywiście Lucas Moura mnie kusił bardzo i bardzo bym, y, chciał go mieć, dlatego wstawiłem go chyba w dwóch składach w drafcie, ale uznałem, że jednak w F P L-u zrobię tak, że to będzie Harry Kane i tak naprawdę wstawiłem Kane'a, Salaha na samym początku, do tego dołożyłem Sterlinga. Później Sterlinga zamieniłem na De-, na De Bruyne'a, więc sobie tam kombinowałem, a tak naprawdę i tak wróciłem na koniec do trójki Kane, Sterling, Salah i myślę, że to będzie dobry wybór. Ten Auba mnie oczywiście męczy i mógłbym, mógłbym pokombinować, żeby tam, yy, jakoś to zrobić, żeby ten Auba jeszcze był, ale to już było za dużo dla mnie, już nie byłem w stanie tego, tego gdzieś tam... Znaczy ten skład już tak by mi się nie podobał, że, no, że trudno taką decyzję pod-, podjąć dzisiaj, prawda, żeby, żeby grać Aubą, Kane'em, Sterlingiem i Salahem. Może tak trzeba będzie zrobić. E, wydaje mi się, że Auba również zrobi fajne punkty, ale jednak Kane u siebie z Aston Villą, on miał z Aston Villą pięć spotkań, cztery gole. Mm, liczę, że zrobi naprawdę bardzo fajny, e, wynik. Salah na C, Kane na wice. Cóż, dwanaście godzin. Zobaczymy, jak to kurde wyjdzie. Jestem bardzo podek-, podek-, podekscytowany. Miałem troszeczkę ostatnio chujowych spraw na głowie i fajnie, że ten F P L już rusza, bo będę mógł się na chwilę zająć czymś innym, a nie tylko myśleniem o jakichś chujowych sprawach, które się ludziom przytrafiają. Także pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkim zajebistych wyników i żebyśmy wytrwali, kurde, do tej trzydziestej ósmej kolejki, żebyśmy nie zwariowali też. Do zobaczyska. Cześć.